Siemano widzowie, w tym odcinku będziemy testować. Zgadnijcie najpierw w komentarzach. Szybko, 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 coś ostrego. Co ja już jem czwarty smak nie robiłem w tym odcinku, ale dobrze. Tu przyszedł Heniu z butlą. Henio, powiedz cześć widzom. Cześć. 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 On lubi jedzenie, prawda, Heniu?
Da.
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 Da. Da.
A.
Widzowie, on chce z nami nagrywać, nie to co mój brat Antek, prawda, Eniek? Henrykę. I w tym odcinku zgadnęliście już w komentarzach i patrzcie, co to jest. Henio nawet dotknął. Taki serowe. Ja jadłem zombie, jeszcze czerwone, niebieskie i te jadłem. Nawet miałem odpakowane, prawda, Henio? Henio kiedyś, jak ja spałem, to on wziął sobie paczkę od mojego brata i wziął ten taki sam i zeżarł tego niebieskiego, prawda? Tak, powiedział, że tak. I on tak płakał, byczał. U nas wtedy był chyba kuzyn, bo mój brat był w Anglii i kupił nam czerwone i niebieskie. Tam jest Henia przytulanka. Więc testujemy. Ja już się testowałem. Heniu, nie możesz, bo będziesz płakał. Tak, z zawartości. Ja zjadłem dwa naraz. Jeden to nie jest ostry. Dla mnie jeden to 2 na 10. Henia, nie bierzesz. Nie będzie.
Chyba połowę tam próbował i mrugnął. I ja idę je chować. On tam nie zaciągnę. O tu. Ostre. Kilka na raz umiem zjeść. 5 na raz umiem zjeść z tej paczki. Czy 4 na raz. Za ostre! Za ostre. To jest takie coś, wiecie. To ja nie pamiętam, jak to się nazywało. Ostre. Pan Kupa. Z niektórych odcinków chyba z dwóch czy trzech. To było, jeden był z moich narodzin film, że ja się urodziłem tak, że się urodziłem jako wcześniak, jak co. Ach. Patrzcie, co mam. Mam policiak wędrujący. Tak to się choroba nazywa. Pokażę wam do kamerki, nie tak, że muszę trzymać. Patrzcie. O, widzicie? Ja. O, widzicie? To takie czerwone jakby. To jest to. I to bardzo swędzi.
I dajcie suba i lajka, żebym testował takich więcej z różnych krajów. Jak Pringlesy. Jak Pringlesy z Stanów Zjednoczonych. A te takisy można se kupić na Sweet Planet, tylko na inną wersję. Bo te są takie jak churrosy w serze i one są, polecam, były w takim sklepie w Polsce Domikana i one są, albo nie w Domikanie, nie wiem, gdzie to kupywałem, chyba na Allegro. Na Allegro. I ten. Nie wiem. Pan Kupa tu cały czas leży, a ja zapomniałem, że on żyje. I jeszcze będą koszulki na moim sklepie za kilka dni, a potem ja przewrócił pan Kupa ten. Ja chcę więcej tych takisów, widzowie. Lecę po dwa i daję na raz. Okej. Wow. Tak po wyjęciu wyglądają. Tu moja łapka. Jak obliżę z takisu. Spróbuję te takisy, jak zostawicie suba i lajka. Za 3, 2, 1. Łapam.
Ale one są takie słabe w ostrości. Ja mogę dwa na raz zjeść. A niebieskie jeden na raz. Ale one są na mnie na ostrości. One są ostre. Tak 2, 3 na 10. Tak pół, 2 na 10. A 5 na raz tak za bardzo umieram wtedy. Nie bij mnie. Nie bij mnie nożyczkami. Przepraszam, bo nie bije nożyczkami. Wyjął nożyczki i bije. Oddawaj mi te nożyczki. To moje. Jedźcie chrupersy. Chrupią najbardziej. Chrup, chrup, chrup. Dzisiaj chyba jeszcze będziemy ten robić film 3 ten Tymuś 3 ten przyjdzie do naszej ekipy lub Ludek 1 has, bo to bracia. Ludek 1 has coś nie nagrywa. Ostra. Tamten Tymek 3 się nie nazywa Tymek, tylko inaczej. Oddasz mi te nożyczki, dziękuję. Nie wyłączaj. Jak wyłączę.